Cześć, witam Was ciepło w kolejnym filmiku. Jak widzicie, w stanie takim sobie. <laughs> Włosy z odrostami miałam w tym tygodniu i zrobić i w ogóle jakaś taka fizjonomia nie taka. Niestety dopadł mnie COVID. Przechodzę go drugi raz. Poprzednio przechodziłam w marcu 2021 roku, no i teraz po raz wtóry dopadł. I powiem Wam, że byłam niesamowicie <laughs> zaskoczona, jak okazało się, że test zrobiony przez lekarza wyszedł pozytywnie. Ja byłam przekonana do tego momentu, że to jest jakieś takie nietypowe zapalenie zatok. Zaczęło się u mnie wszystko w niedzielę po południu. Wychodziłam do pracy, jakoś tak czułam, że jakoś mi tak zimno, ale myślałam, że może przemarzłam w domu albo na spacerze, bo jeszcze rano byliśmy też w kościele na spacerze później, także ubrałam się ciepło. No i potem już mi było lepiej, ale tak z każdym właściwie, nawet nie godziną, ale później pod koniec dnia z każdą minutą czułam, że coraz bardziej boli mnie gardło, ale też jakby tym się nie do końca nie przejmowałam, no bo przy 6 godzinach mówienia jednak to gardło może boleć. Natomiast jak wróciłam do domu, to już wiedziałam, że faktycznie to jest taki dość ostry stan. Byłam przekonana, że to są zatoki. Ja mam często takie zapalenie zatok na tle alergicznym, także wzięłam sobie tabletkę antyalergiczną, wzięłam mojego steryda do nosa, no i poszłam spać. Noc była koszmarna. Kolejny dzień był jeszcze gorszy, ponieważ no właśnie zagorączkowałam, a muszę Wam powiedzieć, że ja w ogóle nie gorączkuję. Właśnie pomyślałam sobie, przypomniałam sobie, jakby kiedy ostatni raz miałam gorączkę, więc wychodzi mi, że w 2014 roku. Wtedy pamiętam, że wróciliśmy kiedyś z Krakowa i właśnie 2 dni później po tym powrocie dostałam też takiej bardzo wysokiej gorączki. Było bardzo ciężko tę gorączkę zbić, właściwie to po ibupromie nie poszło w ogóle. Przez 4 godziny tutaj się męczyłam. Ona nie była aż taka jakaś bardzo wysoka, bo to było tak między 38,2 a 38,6, ale trzepało mnie cały czas. Byłam przykryta kołdrą i kocem i słuchajcie, do tego, że jak chciałam wyjąć rękę spod kołdry, żeby wziąć jakąś herbatę, napić czegoś, nie byłam w stanie, bo było mi tak piekielnie zimno, jakbym wyszła na przykład w samej bluzce na śnieg. Także jakoś to przetrwałam, później zmieniłam lek przeciwgorączkowy i powolutku zaczęło to troszkę ustępować, także było trochę lepiej. No a na drugi dzień generalnie mówiąc czułam się już nawet nieźle. Rano ugotowałam zupę, <laughs> dodzwoniłam się też do lekarza, Szczerze mówiąc, myślałam nawet, że to będzie taka teleporada tylko u mojego lekarza, no ale pani mówi, że jeżeli chodzi o zwolnienie, a chciałam zwolnienie na 2 dni, bo potem myślałam, że już pójdę normalnie do pracy, właściwie nawet nie pójdę, mam teraz dni wolne, aż do niedzieli. No i że trzeba przyjechać osobiście. I przyjechałam osobiście, pani doktor mówi, że ta gorączka jest taka podejrzana, także mówi, zrobimy test na luziku. <laughs> Zrobiła mi ten test i wyszła mocna krecha. Mówi, no koronawirus, tak? Także tak to wygląda. Mam nadzieję przede wszystkim, że nie zarażę męża, bo teraz tutaj póki co w tym tygodniu mieszkamy tylko razem. Chociaż moje dziecko młodsze na ten długi weekend teraz miało albo ma zamiar przyjechać. Zobaczymy, tu jeszcze tak uzgadniamy, bo boję się jej zarazić też przy okazji. No ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i w ogóle to miał być, słuchajcie, taki weekend marzeń, bo miałam mieć wolny czwartek, piątek i sobotę, także 3 dni pod rząd chyba dawno już nie miałam. I chciałam sobie odpocząć i mieliśmy różne plany. No i wiecie, <laughs> plany poszły, a odpoczynek też, bo jak człowiek chory, to to nie jest żaden odpoczynek, tak? Odpoczynek to jest, jak jesteśmy zdrowi i możemy sobie troszkę posiedzieć w łóżeczku i wtedy nam jest fajnie, a tutaj człowiek walczy z kaszlem, z katarem, bólem głowy, bólem gardła i tak wcale fajnie tutaj nie jest. Ale słuchajcie, tak właśnie a propos fajnie nie jest i koronawirusa, mam takie porównanie z poprzednim naszym chorowaniem, czy też moim wszystkim chorowaniem, więc to są rzeczywiście różne odmiany. Teraz mamy Omikron, a myśmy mieli Deltę i powiem Wam, że to nie ma porównania, to znaczy tak, te takie objawy ze strony górnych dróg oddechowych są praktycznie u mnie identyczne, czyli boli mnie bardzo głowa, mam katar, mam zatkane uszy, boli mnie gardło i mam taki kaszel duszący. Natomiast nie mam tego, co było wtedy najgorsze, obezwładniające po prostu, czyli takiej ogromnej słabości. Znaczy, owszem, czuję się też słaba, więc ja przede wszystkim właściwie leżę i tam coś tam sobie robię, takie mało męczące rzeczy. Tym bardziej, że długo też nie mogę pracować, muszę odpoczywać troszeczkę też, także i słucham sobie muzyki, i tam staram się troszkę w ciszy też wypocząć, ale nie ma tej takiej ogromnej słabości, jak była poprzednim razem. Słuchajcie, pamiętam, że poprzednim razem było tak, że leżałam w łóżku, oglądałam na laptopie jakiś film i ten film się skończył i ja chciałam przejść do kolejnego odcinka i nie miałam siły przesunąć tak ręki, żeby przycisnąć kolejny klawisz. To było rzeczywiście, koszmar w tym momencie <laughs> dla mnie. No i oczywiście tam to wszystko trwało wiele dłużej, bo ja mam dzisiaj, no dzisiaj środa, także mam tutaj praktycznie dobę, dwie, no 3 doby można liczyć.
I jestem w stanie już spokojnie sobie pójść do kuchni, zrobić tam herbatę, umyć się, coś tam sobie wziąć do jedzenia, przejść się chwilkę po domu. To nie było wtedy możliwe w trzeciej dobie, absolutnie. Także na szczęście faktycznie ten wariant przechodzimy łagodniej, chociaż zawsze trzeba trzymać rękę na pulsie, bo przy okazji u osób, które mają jakieś choroby przewlekłe, to może troszeczkę tutaj to inaczej też wyjść.
Wspomagam się właśnie tym lekiem, on się chyba nazywa Budesonid. W każdym razie przypisał mi go oczywiście lekarz. To jest lek na astmę, ale moja pani doktor mówi, że jest teraz mnóstwo badań mówiących o tym, że łagodzi on przebieg Omikrona i przede wszystkim pozwala lepiej oddychać. I rzeczywiście ja to widzę, dlatego że wzięłam pół godziny temu mniej więcej ten lek i jestem w stanie do Was mówić. Jeszcze pół godziny temu nie byłam w stanie w ogóle rozmawiać, koleżanka do mnie dzwoniła, więc po prostu po jednym, po dwóch zdaniach wypowiedzianych dusiłam się. Także faktycznie fajnie on tutaj działa. Nie żeby tu była jakaś reklama leków, ale to są też przy okazji, oczywiście ten lek jest tylko na receptę, także sami nigdy nie zażywajcie. A nie na receptę są bardzo fajne pastylki na ból gardła. One są z lidokainą, czyli znieczulają. I naprawdę tak jak po takiej pastylce mam taką no, godzinę co najmniej przerwy, o właśnie, bo już się duszę, godzinę przynajmniej przerwy, gdzie to gardło mnie prawie nie boli, także też, no takie dzisiaj klimaty.
Po 10 latach niestety tutaj nasza myjka parowa już nam wysiadła, ale słuchajcie, eksplorowaliśmy ją na maksa, świetna do czyszczenia podłóg przede wszystkim z kafli, ponieważ to jest para, więc para dezynfekuje i nie trzeba tak naprawdę dodawać żadnych innych środków czyszczących, co na pewno docenią wasze zwierzęta, jeżeli macie na przykład, ale też nie ma wtedy takich śladów, szczególnie na gładkich kaflach. Także pojechaliśmy jeszcze w sobotę do Media Expert i kupiliśmy taki zestaw. Tych zestawów jest dużo, one są w bardzo różnych cenach, od 400 chyba 60, tak mniej więcej kosztował nasz zestaw, aż do ponad 1000 złotych. My mamy zestaw podstawowy, natomiast nam się to najbardziej sprawdzało, czyli właśnie myjka parowa, myjka do luster, do okien, do takich gładkich powierzchni i są to też takie końcówki do czyszczenia fug. Wszystko jest w środku. Jeszcze jest taka przystawka, którą można też czyścić na przykład garnitury. Także też bardzo fajna rzecz. O, i nasz ten podstawowy zestaw zawiera właśnie myjkę, znaczy tę taką parownicę i tutaj są różne elementy. Do takiego pistoleta tutaj można potem przyczepić poszczególne elementy, czyli albo te długie rury złożyć i założyć do nich końcówki, albo już te maleńkie takie do czyszczenia fug. I to jest właśnie ta część do czyszczenia podłóg.
I od razu do tego na rzepy taka jeszcze część. Myśmy mieli bez rzepów, mieliśmy lepszą, można było wymieniać jeszcze nie tylko takie firmowe. I to jest taka część, którą można na przykład czyścić kanapy, meble tapicerowane. Też nam się fajnie sprawdzała, a kiedy założycie na to coś takiego, to można na przykład myć lustra albo jakieś takie gładkie powierzchnie. I to jest moja ulubiona końcóweczka, do której wkładamy taką maleńką szczoteczkę i gorącą parą błyskawicznie czyścimy fugi. Idzie naprawdę świetnie.
I jeszcze przyszedł tutaj jeden nabytek nasz nowy, to jest fotel. Fotel jest gamingowy, czy taki jakby dla graczy, którzy grają dużo na komputerze. Mój mąż, bo to dla niego będzie ten fotel, jest ten fotel, nie gra na komputerze w ogóle, ale on pracuje i to rzeczywiście wiele godzin w ciągu dnia spędza przy biurku. Kręgosłup już nie ten i tutaj przez dłuższy czas szukał jakiegoś takiego fotela dobrego, biurkowego, ale coś mu tam zawsze nie pasowało. No i mówi tutaj przypadkowo usiadł na ten fotel i mówi, że jest naprawdę dla niego bardzo dobry, wygodny. Jest tu taka podpórka, czy taka poduszeczka pod szyję, można regulować, można obniżać. Jest też na kręgosłup lędźwiowy. Cały fotel oczywiście w górę, w dół się da opuszczać, także można go też bujać się na nim, także można go rozbujać na maksa. Można się też na nim prawie że położyć. No i tutaj też te takie podłokietniki są dość niskie, także wchodzą nam na biurko. Także całkiem fajna rzecz i bardzo ekonomiczna, bo rzeczywiście cena tego fotela jest taka dość zachęcająca, on chyba kosztuje nieco ponad 800 zł, także w porównaniu z innymi fotelami gamingowymi, a już tym bardziej z takimi typowymi fotelami do biurka, to jest to całkiem niezła cena. Zobaczymy, jak będzie nam się sprawował. Były tam jeszcze, mąż mówi, dwa rodzaje, ale na tamte nawet nie patrzył, bo to były jakieś takie z napisem hell <laughs> plus z rogami diabła, to mówi nie, nie, no, bez przesady. Natomiast ten wygląda, wydaje mi się, że całkiem fajnie, a najważniejsze, że jest wygodny. No i tak to u mnie w tej chwili jest. Zastanawiałam się, czy nagrać ten filmik, ale wiecie, myślę, że też takie filmiki z gorszych naszych dni dobrze jak się pojawiają w internecie, bo tak zawsze człowiek potem myśli, że wszystkie kobiety oprócz mnie to są takie zawsze pomalowane, odstawione i tak dalej. Czasami po prostu przychodzą takie dni, kiedy totalnie niczego się nie chce. Przy okazji chcę Wam jeszcze pokazać jedną taką rzecz, bo pod ostatnim filmikiem pojawił się komentarz, że mam dobrego lekarza medycyny estetycznej, więc oczywiście nie, nie mam, ja nigdy niczego nie robiłam, zresztą myślę, że teraz to widać. A u kosmetyczki byłam tylko raz przed moim ślubem na oczyszczaniu cery, a ponieważ nie było żadnego efektu przed i po, to potem też generalnie mówiąc nie chodziłam. Ale zobaczcie, co robi światło w tym momencie. Myślę, że teraz inaczej wyglądam niż wtedy, kiedy nagrywałam do Was z fotela, także
Światłem można rzeczywiście zrobić bardzo dużo i można nim ładnie operować, także nie trzeba filtrów. Więc jak oglądacie czasami takie filmiki na YouTubie i mówicie, no ono wygląda lepiej na przykład niż ja, to też pamiętajcie o tym, że światło jest największym przyjacielem kobiety. <laughs> Dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie. Trzymajcie się, do zobaczenia w niedzielę.